Zwykle pokazujemy Wam samochody sportowe i kolejny odcinek też będzie o samochodzie sportowym, ale z biegiem czasu coraz bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że samochód idealny do wszystkiego po prostu nie istnieje. Dlatego dzisiejszy odcinek będzie nietypowy i pokażemy Wam samochód, który byłby idealnym uzupełnieniem garażu, w którym macie jedno, dwa bądź trzy samochody sportowe. I będzie to Mercedes W212, czyli popularna E-klasa w wersji po liftingu. Zapraszam Was na materiał. Oczywiście w wyjątkowych przypadkach będzie idealnym daily na przykład Audi RS6, czy też nowy M3 Touring, albo chociażby Panamera Gran Turismo. Tylko żeby wjeżdżać 5000 km miesięcznie tego typu samochodem, trzeba mieć naprawdę zasobny portfel, a zazwyczaj w takich przypadkach w garażu stoi jeszcze kilka innych znakomitych wózków sportowych z naprawdę z najwyższej półki. My dzisiaj skupimy się na tym, żeby wypunktować naszego Meśka i sprawdzić, czy rzeczywiście byłby dobrym, ekonomicznym daily do przejeżdżania naprawdę ogromnych przebiegów. Pierwszym punktem, który warto poruszyć, jest komfort. Jeżeli mówimy o komforcie, to przestrzeń bagażowa i ładunkowa powinna być należytych rozmiarów. Nie powinniście się nigdy zastanawiać, czy dacie radę spakować się na jakiś dłuższy wyjazd, wrzucić tutaj torby, czy też jakiś snowboard, narty, a może nawet trochę towaru jadąc do klienta. Dlatego też E-klasa w wersji z długim nadwoziem oferuje aż 700 litrów bagażnika, który oczywiście można jeszcze dodatkowo powiększyć poprzez rozłożenie tylnej kanapy. Dzięki temu otrzymujecie 2000 litrów, co sprawia, że chyba tylko wyobraźnia Was ogranicza, co możecie do tego samochodu włożyć. Kolejną sprawą, jeżeli chodzi o daily używane przez cały rok i też na co dzień, jest napęd. Mamy tutaj 4matic, który w moim odczuciu jest absolutnie konieczną sprawą, żebyście nie musieli się stresować, jeżeli spadnie 20, 30 czy nawet 50 cm śniegu i żebyście mogli się wykopać pod jakiś hotel gdzieś w jakimś, powiedzmy, na przykład narciarskim kurorcie. Mieliśmy kiedyś taką klasę do dyspozycji z tym samym silnikiem, ale z napędem na tył i powiem Wam szczerze, że przepaść jest ogromna. Tam pamiętam, że na pokładzie były nowe opony Nokian i jeżeli była duża górka, było nieco wyślizgane, rzeczywiście tamten samochód miał troszeczkę problemów, zwłaszcza że kontrola trakcji czy w C, czy w E-klasie nie była możliwa, żeby wyłączyć ją w 100%. Dlatego pamiętam z tamtej zimy świecący się w kółko pomarańczowy trójkącik, który dawał znaki, że jednak on próbuje jakby walczyć, szukać tej trakcji, no a ciągle jej nie było. Tutaj 4matic w tą zimę sprawdził się fenomenalnie, nie było ani jednego miejsca, w które to auto by się po prostu nie wdrapało. Więc to uważam, że też kolejny ogromny plus. Przestrzeń z tyłu dla pasażerów. Trzy osoby naprawdę tą wersją samochodu mogą bez problemu podróżować. Nawet w momencie, kiedy chcielibyście wrzucić dwa foteliki i żonę, to też nie stanowi problemu, będzie im wygodnie, możecie jechać nad morze czy gdzieś jeszcze dalej i na pewno będą zadowoleni. Kolejna sprawa przy daily, którym robicie przynajmniej ze 3, 4, 5 tysięcy kilometrów miesięcznie, to skrzynia biegów. Nie wyobrażam sobie, szczerze powiedziawszy, tak jak w aucie sportowym, żeby cały czas wajchować i ładować, strzelać ze sprzęgła i agresywnie jeździć. Tutaj mamy siedmiobiegowy automat, który bardzo fajnie sobie radzi. W połączeniu z tym napędem daje komfort ogromny. Włączacie drive i to jest cała, cała historia. Są łopatki zastosowane tutaj przy kierownicy, aczkolwiek powiedziałbym, że to jest taki dodatkowy bonus. Nie jest to tak jak czy w Giulii Quadrifoglio, czy w Maserati, które już wcześniej mogliście oglądać na naszym kanale. Tutaj jest to taki, powiedzmy, bonusik, którego użyjecie bardzo rzadko, może czasami, kiedy będziecie chcieli zebrać się trochę szybciej przy wyprzedzaniu, można dwa biegi zbić w dół i to wszystko. Ale jeżeli chodzi o komfort, petarda. Warto jeszcze wspomnieć tutaj o wyciszeniu E-klasy, ponieważ jeżeli chodzi o ten egzemplarz, no to prędkości takie typowo autostradowe, szybkie, przelotowe nie stanowią problemu, żeby porozmawiać sobie przez zestaw głośno mówiący, czy też na słuchawkach. Niejednokrotnie zdarzyło nam się już przemierzyć kilkaset kilometrów jednego dnia autem sportowym na jakimś wielkim, otwartym wydechu, no i powiem szczerze, że nie wychodziliśmy jakoś nadmiernie zrelaksowani. Tutaj w tym samochodzie możecie naprawdę odpocząć, jeżeli nawet jesteście cały dzień w trasie, nie stanowi to najmniejszego problemu. Teraz przejdźmy do silnika. Teraz od komfortu przechodzimy płynnie do kolejnego elementu znakomitego daily, czyli do ekonomii. Mamy tutaj wersję 250 CDI, a to oznacza, że jest to popularny motor 2.2, a tak naprawdę ma on 2143 cm3 i generuje tutaj 204 konie mocy i 500 N. To oznacza, że samochód bardzo żwawo się odpycha, nie ma problemu z wyprzedzaniem nawet na jakiejś tam trochę szybszej trasie, a 500 Nm, które działają stosunkowo od dołu, sprawiają, że nie musicie tak mocno kręcić tego samochodu, więc w zestawieniu z automatem i czterobutem uważam, że jest to optymalna wartość i jakby słabsze wersje mogą pozostawiać Wam trochę niedosyt i na trasie możecie gdzieś tam delikatnie się denerwować, jeżeli byście chcieli wyprzedzić kogoś szybko i skutecznie, więc tutaj jest w porządku. I jeżeli chodzi o nasze materiały, bardzo często chcemy Wam powiedzieć też troszeczkę o użytkowaniu tych samochodów od strony jakby ekonomicznej, więc jeżeli chodzi tutaj o serwis, to warto zwrócić uwagę, że wersje przedliftowe z mocnymi czterocylindrowymi dieslami miały przez pewien okres czasu, na początku produkcji zwłaszcza, wmontowane wadliwe wtryski Delphi.
Mercedes jakby prowadził wielką akcję serwisową, kilkadziesiąt tysięcy samochodów musiało do niego przyjechać i w roku 2012 te wtryski zostały całkowicie wyeliminowane i problem jakby został zażegnany. Ale uważam, że nawet jeżeli byście się decydowali na wersję przedliftową tego samochodu, to i tak one mają wszystkie wjechane już po 300, 400, 500 tysięcy kilometrów, więc jestem spokojny, że w większości przypadków te wtryski już dawno zostały wymienione. Tutaj mamy wersję po lifcie, jest to rocznik 2015, więc problem ten zupełnie nie występuje. Uważam, że lanie dobrej jakości paliwa, nie jeżdżenie na jakiejś głębokiej rezerwie spokojnie sprawi, że będą one funkcjonowały przez długi, długi czas. Najlepszym przykładem tego, że ten motor jest naprawdę, można powiedzieć, prawie że niezniszczalny, jest to, że występował on również w takich dostawczakach jak Sprinter, Vito, Viano i tam też świetnie sobie radził. Kolejnym aspektem, który jest świetnym kontrastem w stosunku do samochodów sportowych, jest to, że ten samochód ma ogromny bak i to niesamowicie mi się podoba. Podjeżdżacie na stację i możecie zalać 80 litrów oleju napędowego, co sprawia, że przy tym spalaniu możecie dojechać praktycznie na koniec świata. O spalaniu chyba nie powiedziałem, ale średnio tutaj na baku jest to wartość około 7, może czasami 8 litrów. Gdybyście się wybrali w jakąś spokojną trasę, nie jeżdżąc po autostradzie, myślę, że może to być wynik o wiele, wiele niższy, więc jak na te gabaryty, na tą budę i na to, co oferuje ten samochód, uważam, że to wynik w pełni satysfakcjonujący. Kolejnym ważnym punktem są koszty eksploatacji i awaryjność tego samochodu. Jeżeli chodzi o W212, to tutaj w naszym przypadku w zimę tak naprawdę cały serwis ograniczył się do wymiany akumulatora na świeży i na termostat, który jest typową bolączką tych motorów. Co jakiś czas trzeba go wymienić, ponieważ te auta lubią się nie dogrzewać. Teraz po przejechaniu kilku kilometrów łapie 90 stopni woda i wszystko jest w porządku. Zaskoczyło mnie natomiast to, że zestaw całych hamulców ATE do przodu, do tyłu wraz z klockami wyniósł na delikatnym rabacie, oczywiście z hurtowni, 1400 zł, więc jeżeli mówimy tutaj o zestawie hamulców na całe auto, jest to naprawdę sensowna kwota. W przypadku, gdybyśmy wzięli sobie na przykład na daily na przykład kilkuletnią Alpinę w dieslu też i chcieli ją serwisować na oryginalnych częściach, no koszty byłyby na pewno niewspółmierne. Już nie mówiąc o tym, że jeżeli kupujemy takie auto nietypowe jako daily'ówę i jeździcie nim na przykład przez rok i wjedziecie mu 30-40 tysięcy kilometrów, to jeszcze może nie ma takiego problemu, ale jeżeli kupujecie auto na kilka lat i na przykład takim nietypowym egzemplarzem, który jest, można powiedzieć, rarytasem, zrobicie bardzo duży przebieg, może być po prostu problem z jego odsprzedażą. Dlatego tutaj, jeżeli chodzi o Meśka, w tej wersji uważam, że bardzo fajnie się sprawdzi. Ponadto nawet jeżeli chodzi o felgi i opony, macie tutaj bardzo typowy rozmiar 245 na 40 na 18. Jeżeli chodzi o wybór zarówno czy zimówek, czy letnich, macie totalnie pełen przekrój i od każdego producenta, czy te stopowej półki, czy średniej, możecie sobie spokojnie kupić. Więc uważam, że pod tym kątem sprawdzi się bardzo fajnie.
Kolejnym ważnym punktem, jeżeli mówimy o aucie do dużych przebiegów, jest jego wyposażenie i wnętrze. Myślę, że tutaj warto zacząć od punktu bardzo istotnego dla mnie, czyli od wygodnych foteli, które w tym przypadku są skórzane i nie dość, że są podgrzewane, to są jeszcze perforowane i posiadają wentylację, więc przy długich trasach podczas ogromnych upałów będzie to niesamowicie potrzebne. Kolejna sprawa to jest to, że macie elektrycznie sterowane lędźwie i możecie sobie wypchnąć fotel tak, żebyście się czuli naprawdę jak w dobrym fotelu u siebie w domu. Kolejna sprawa to pamięć dla trzech kierowców i dla trzech pasażerów ustawień, które możecie sobie tutaj oczywiście wrzucić. Pełna funkcjonalność, jeżeli chodzi o nawigację, podpięcie telefonu, słuchanie dowolnej muzyki, wielofunkcyjna kierownica, to oczywiście jakby jest w pakiecie. Elektrycznie sterowana kierownica, więc też pod siebie możecie wszystko w pełni ustawić i tempomat, który sprawi, że gdzieś tam w dalekiej trasie będziecie mogli sobie też odpocząć. Oprócz jakby samego wnętrza, które też jest wykończone bardzo fajnym takim matowym drewnem ciemnym, co sprawia, że w tym aucie jest naprawdę bardzo miło. Jest dach panoramiczny i to podwójny, który moim zdaniem no, sprawia, że w tym samochodzie po prostu nie możecie słabo zacząć dnia. Wsiadacie i nawet jeżeli pogoda i aura jest niesprzyjająca, w tym samochodzie jest zawsze jasno, miło i przyjemnie. Powoli będziemy zbliżać się już do końca odcinka, ale chciałbym powiedzieć o jednym ostatnim, moim zdaniem bardzo ważnym punkcie. Jeżeli spędzacie w samochodzie bardzo dużo czasu, to fajnie by było, żeby ten samochód Was przede wszystkim cieszył i wyglądał stosunkowo świeżo. Uważam, że W212 w wersji po liftingu akurat wygrywa swoim frontem, ponieważ mamy tutaj zastosowane zupełnie nowe lampy, które wyglądają jak ze świeżego modelu. Mamy tutaj lampę w ogóle w pełnym LEDzie w tej wersji, więc automatycznie wpływa to na doskonałą widoczność w nocy. No i mamy elementy chromowane, tak jak na dole zderzaka, przechodząc przez linię boczną też są dodatki właśnie z chromu. Jest fajna grafitowa felga, która została niedawno pomalowana, lekko przyciemniona szyba. No i przechodząc na tył samochodu, a jeszcze jedna ważna rzecz, mianowicie ten kolor. Kolor jakby nazywa się brąz dolomitu i ma w sobie bardzo dużo metalicznych drobinek. Wczoraj położyliśmy na niego jeden z lepszych wosków twardych, no i nie wiem, czy u Was w obiektywie będzie to widać, ale w pełnym słońcu no, ma piękne odbicie całego tego ziarna, więc na pewno polecałbym zwrócenie na niego uwagi. I kolejna sprawa to tył. Mamy tutaj dwie końcówki układu wydechowego, które są aluminiowe. Na środku też mamy trochę aluminium. Nie są to żadne atrapy, tylko rzeczywiście tam z tyłu znajdziecie rury wydechowe. Kolejna sprawa to lampy. Lampy są też w pełnym ledzie, w nocy wyglądają zjawiskowo. Moim zdaniem samochód prezentuje się kompletnie, I biorąc pod uwagę wszystkie aspekty, o których mówiliśmy, stwierdzamy jednogłośnie, że jest to bardzo fajne daily. Jeżeli myślicie o jakichś innych samochodach, które mogłyby się nadać do bardzo dużych przebiegów i uważacie, że są fajne, koniecznie napiszcie na dole, co Wam przyszło do głowy albo co Wy wykorzystujecie na co dzień. Mam nadzieję, że materiał się podobał i w następnym odcinku zabieramy się za kolejną sportową furę, która nie ma nic wspólnego z serią, pochodzi z Japonii i więcej Wam już nie mogę powiedzieć. Do zobaczenia.